Siemano wariaty! Dziś pokażę wam naprawdę cudowne, świetnie wyglądające auto, jakim jest Seat Leon. Jak nie wiecie, na co zwrócić uwagę przy zakupie, to spokojnie z tego filmu się wszystkiego dowiecie. Wariacie! Tylko proszę, strzel suba i kliknij ten cudowny dzwoneczek, żeby nie przegapić naszych materiałów. Dzięki. Seat Leon zadebiutował w 1998 roku i miał być takim budżetowym i nieco sportowym rodzeństwem Golfa i A3. Sami zobaczcie, jak ta furka wygląda, no serio, dobrze. Nie do końca podoba mi się ta płaska dupa, ale musicie wiedzieć, że była też wersja sedan, która wygląda o wiele lepiej i nazywa się Toledo. Musicie też wiedzieć o sportowej wersji Cupra, która jest naprawdę zajebista. Pod maską mamy tu legendarne 1.8 turbo, które może generować nawet 225 koni. Czaicie to, wariaty? 225 koni w ponad 20-letnim aucie, które ciągle wygląda świetnie i kosztuje przyzwoite pieniądze. Wnętrze Leona przypomina nieco to z Audi A3, no ale w takiej biedackiej odmianie. Plastiki niestety są tu przeciętnej jakości, ale przynajmniej w tamtych czasach nie przyskąpili na panelu klimatyzacji czy przyciskach, bo w nowym Leonie nawet tego nie ma. Miejsca nie ma tu jakoś mega dużo, no ale jak się popieści, to się zmieści. I w cztery dorosłe osoby, jako tako można tu podróżować. Do bagażnika zmieścicie 3 trupy, 13 worków z cementem, 150 kg ziemniaków lub po prostu 340 litrów. Seat ma spoko zestrojone zawieszenie i prowadzi się lepiej niż Golfy, Astry czy Meganki z tamtych lat, chociaż do poziomu Focusa czy Civica ciągle tu trochę brakuje. Pogadajmy sobie o silnikach. Wiecie już, że było tu cudowne 1.8 turbo w wersji Cupra, ale silnik ten występował też w zwykłych odmianach i mógł mieć na przykład 150 kuca. To też nieźle jeździ, nie psuje się za często, a do tego możecie założyć tu gaz. Silnik ten dobrze znosi modyfikacje, więc moc tą będziecie mogli nieco podkręcić. Słabsze benzyniaki tutaj to 1.8 oraz 1.6. Oba są bardzo trwałe, no ale mułowate. I jak załadujecie do bagażnika te 100 kilo ziemniaków, to to już wcale nie jedzie, wariacie. Do tego pali to sporo. I bez LPG to raczej nie polecam. Było tu też 1.4 o mocy 75 koni, ale tutaj czas przyspieszenia do setki liczymy już kalendarzem. No serio, wasza babcia na rowerze szybciej wystartuje spod świateł niż to coś. Do tego pali to prawie tyle co wcześniej wspomniane 1.6. Kompletnie nie warto, wariacie. Były tu też diesle i wariacie, te silniki są po prostu cudowne. No cudowne.
130 konna odmiana po chipie już naprawdę zrywa asfalt. I sam nie wiem, czy opanujesz, wariacie, taką moc. Do tego pali to tyle co nic i przepali stary olej z frytkownicy. A jak pracujecie jako kierowca zawodowy, to zawsze będziecie mogli sobie sami odebrać premię. No, miałem ten silnik w Passacie B5 i wcale się nie psuł, a auto to miało 500 tysięcy na liczniku i pewnie kolejne 400 w pamięci. Może i turbo nie zawsze wstawało, ale jak już dmuchnęło, to mi kierownicę z rąk wyrywało. To naprawdę świetny silnik i jeśli nie przeszkadza wam bociani klekot, to naprawdę polecam. Nie wspomniałem jeszcze o wersji WR6. To taki trochę pojebany silnik. No i może i sporo pali, ale przynajmniej jest wolniejszy niż najmocniejsze 1.8 turbo. No ale wariacie, jak to ryczy, jak wciśniesz gaz, to czujesz, że żyjesz. Czujesz te emocje. To naprawdę coś pięknego. No a na co tak zwrócić uwagę przy zakupie tego auta? No to nie jest nowy samochód, więc dużo rzeczy może się tu spierdzielić. Leony raczej nie rdzewieją i chwała im za to, bo Focusy z tamtych lat już dawno gryzą piach. Zawieszenie też jest całkiem trwałe, a irytować cię mogą skrzypiące plastiki czy uszczelki w drzwiach, które często nie uszczelkują. Wiecie, jak jedziecie z dziewczyną, to nie chcecie, żeby miała wilgotno pod dywanikami. No cóż, wariaty, taką furę kupicie już za jakieś 3 do 4 koła, a to naprawdę dobra cena. Na dojazdy do pracy czy na pierwszy samochód to super opcja, bo wariacie wrzucisz sobie tu jakąś ładną felgę, czarny znaczek i to już naprawdę dobrze wygląda. To tyle na dziś, wariacie. Kolejne odcinki będą dłuższe, a jeśli chcesz je zobaczyć, to w ten dzwoneczek.